Dramatycznie się <laughs> skończyła część druga, kurczę. No, tak urwało samo, kurde, ale to jakby taki palec, że za dobrze się jeździ furą, że warto się zastanowić nad tym wszystkim, no. No, także tak to jest, no dobra, nie ma co tutaj pieprzyć. Yy... Dobra, coś tu może się uda podkombinować, coś wyciągnąć fajnego. Skrzynia to by się zdała. Wszystko by się zdało. No w zapasie tam rygiel by się zdał, zawsze mile widziany. Chociaż ja z Europy regenerowałem, też dało radę. No. Dobra, tak to jest. No dobra, mamy to. Jakieś koreczki, pierdółeczki takie od klimy, to tamto, to co mi brakuje, to też chętnie bym przyjął. Yy, a tak swoją drogą to instalacja ładnie położona, bo yy, tutaj fajnie ten wąż puszczony. No tak nawet, nawet dobrze schowane to, szczerze powiem. Kurwa, ja myślę ogólnie nad gazem, on tą instalację chce sprzedać, kurczę. Tak się waham, kurde, z tym pieprzonym gazem, ale to... Nie, dobra, na razie głupie pomysły, to takie są chwile takiego ekonomicznego zwątpienia, kurde, bo dobra, samochód w miarę tam do przeżycia jest, ale chodzi o to, że po prostu jak dalsze trasy czy coś, to jest jak jest. Byłoby siano, to by się wzięło na zapas do magazynu taką instalację i w każdym momencie yy, można by było, kurde, to wziąć, założyć w cholerę, a tym bardziej, że to yy, ja nie wiem, jak to kurwa działa. Jak te wtryski tam wtryskują. Jak to jest kurwa ponawiercane tam czy jak? Dobra, nieważne, nie, głupie pomysły. To zaczynam, zaczynam w głupią stronę iść. Nie, to ma być, kurczę, odpuszczamy jakieś tam, na razie przynajmniej. Szkoda nowego silnika w sumie. No, na jakiś tam gaz. No, że, że na wodę by się jeździło, to fajnie, no, ale to tam dobre jest. Przeboleję. Dobra, yy, no to dobra, no to co? Wszystko wiemy. To, to tyle. Z niego można by było też amory wyciągnąć. Hmm.
Dobra. To na tyle. Zoba- tak tylko wiem, że tego na bieżąco nie kręcę, ale dzisiaj jest piątek w każdym razie. Nie wiem, jak mi się jutro zachce, to może pojadę porobić przy tej masce. Szkoda, że nie będzie dziesięć stopni po, powyżej zera lub więcej, bo wtedy maskę bym wyciągnął na dwór i nie, nie siedziałbym w oparach kurwa tego rozpuszczalnika, bo fazę jeszcze złapię na sobotę i będą jaja. No i tyle. Ale pomyślę, zobaczę, co, jak, jak będzie mi się chciało. Może odpocznę, może coś poszukam do fury. Yy, trzeba myśleć, trzeba tęgo myśleć nad yy, podszybiem. Może to jest, kurde, tak, bo, bo to jest kluczowe sprawy, o, do zrobienia. Ja muszę to sobie zapisać. Yy, urwane po holowaniu mam yy, przeciwmgielniak. Muszę go zrobić. Działa, ale, ale wisi na trytytkach. Muszę skompletować podszybie nowe. Znaczy no używane, ale w idealnym stanie. Plus do tego w oryginale wszystkie spinki i jakieś uszczelki ewentualne do tego. Tam z boku takie są, ale nie wiem co pod spodu, kurwa, jak to jest zabezpieczone. To trzeba zrobić. I te kostki nieszczęsne, kurde, od lamp. Bo lampy to już bym mógł nawet teraz robić, wycinać tego, tylko yy, mógłbym obczajkę robić. Jak oni tam się podpięli, kurde, z tymi ksenonami, bo ja nie wiem, czy to cięte, czy tam jakieś kostki są. Ja tak głęboko to nie zaglądałem. A to trzeba będzie zrobić tak, yy, bo skoro wiązki jednak całej nie wymienię, a chciałbym mimo wszystko, o, stąd by, kurwa, wiązka by się zdała. Yy, zdałaby się ta od lamp. Yy, no bym miał oryginalną. No chyba do tej wrześni <laughs> trzeba będzie przyjechać tam. To muszę też dojść. Czy wiązka od lamp to jest dopinana do wiązki od tej, ta, ta główna do silnika, czy, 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 czy to jest jakieś, nie wiem jak to jest ogarnięte. Czy to jest cała jedna, że ja musiałbym całą wywalać tą wiąchę? To jest pytanie, kurde, do, do chłopaków z forum. Do, wa- do was. To jest pytanie do was. Yy, no tą wiąchę to by się zdało może i ułatwiłoby zadanie, jak tylko plug and play byłby. Chociaż kurwa dobra, nie. Nie da rady, bo tutaj kostki są inne. Musiałaby być wiązka liftowa. Dobra. Pomyślimy, pożyjemy, zobaczymy. No i tyle.